Urocza dziewczyna przygotowała dziś danie, które wprawi cię w osłupienie. Spójrz, jak Shreya delektuje się zupą, tańcząc. Zupa była pyszna. Teraz czas na warzywa, które zaraz będą gotowe. Shreya myje stopy i rzuca szmatką, która ląduje prosto na twarzy Gurui. Gurui pyta, w niebie robisz takie dziwne danie? Shreya śmieje się i mówi, powiedz mi jasno, Gurui, czy ty też chcesz to zjeść? Gurui wie, że Shreya jest dość niegrzeczna i arogancka. Opracowuje więc sprytny plan. Używa magii, by stworzyć dwa bułki. Wkłada je w dłonie Shrei, a Shreya pstryka palcami i znika. Następnie lądują bezpośrednio na ziemi, w niepowtarzalnym stylu. Właśnie wtedy pojawia się policjant i pyta: hej dziewczyno, jak się tu znalazłaś? Shreya żartobliwie odpowiada: nie widziałaś? Właśnie wylądował z nieba. Słysząc to, oboje wybuchnęli śmiechem. Shreya gniewnie zapytała: czemu się śmiejecie, idioci? Właśnie wtedy podjechał duży samochód, z którego wyłonił się przystojny Ariun, miejski policjant. Ariun zapytał, kim jesteś? Shreya odpowiedziała, to ja, piękna dziewczyna z nieba. Ariun powiedział strażnikowi, zabierzcie tego głupca. Ma luźną śrubę. Wtedy z góry spadła doniczka. Wszyscy byli w szoku. Teraz zobaczmy, kto ją spowodował. Skomentuj, aby się dowiedzieć. Chcesz część drugą lub...